W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o trwającej pandemii koronawirusa, porozmawiamy o proekologicznym dokumencie samorządowców Zielona Oaza Innowacji, poinformujemy o kolejnej dotacji dla Miejskiej Biblioteki Publicznej, przekażemy informacje o nowej lokalizacji punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, a także opowiemy o witających wiosnę marzannach. Zamknięte instytucje kultury i obiekty sportowe, stoki narciarskie i hotele. Ograniczona działalność galerii handlowych, powrót do zdalnej nauki dla uczniów klas od pierwszej do trzeciej. Od 20 marca zasady przyjęte dla kilku województw rozszerzone zostaną na całą Polskę. Lockdown będzie obowiązywać do 9 kwietnia, a więc również przez święta wielkanocne. Żłobki i przedszkola pozostają otwarte tak jak do tej pory. To wszystko ma zapobiegać rozprzestrzenianiu się wirusa, a zwłaszcza jego wysoce zjadliwej mutacji brytyjskiej. Oświęcimski szpital do odwołania na oddział chorób wewnętrznych przyjmować będzie pacjentów tylko w sytuacji bezpośredniego zagrożenia życia lub istotnego pogorszenia stanu zdrowia. W poradniach specjalistycznych oraz podstawowej opieki zdrowotnej można realizować wszelkie możliwe do wykonania badania diagnostyczne. Zasada DDM, czyli dystans, maseczka i dezynfekcja, to nasze działanie, które może zmniejszyć wzrost zakażeń. Warto się szczepić, bo jak wskazują analizy, osoby zaszczepione mają większą ochronę w przypadku kontaktu z osobą zakażoną, a od 18 marca na szczepienia mogą zarejestrować się osoby z roczników od 1952 do 1954.
W dniach 18-20 marca zgłoś się na szczepienie przeciw COVID-19. Zarejestruj się na pacjent.gov.pl lub zadzwoń na infolinię 989. Szczepimy się. Dla siebie, dla innych.
W Muzeum Zamek spotkali się samorządowcy ziemi oświęcimskiej i Andrychowa, aby podpisać dokument pod nazwą Zielona Oaza Innowacji, który jest odpowiedzią na zapowiadane przez rząd odejście od węgla w gospodarce do 2050 roku. Małopolska Zachodnia jest jednym z 6 regionów, które będą mierzyć się ze skutkami tych przeobrażeń. Może więc liczyć na finansowe wsparcie w ramach Unijnego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji.
Myślę, że to nasz ogromny sukces, jeżeli chodzi o samorządy ziemi oświęcimskiej, ale także gminy Andrychów, dlatego że 10 gmin właśnie z ziemi oświęcimskiej i Andrychów podpisało porozumienie i podpisało apel do marszałka województwa małopolskiego o to, żeby w tych działaniach związanych z planem sprawiedliwej transformacji, który dotyczy stricte przeobrażeń związanych z górnictwem, czyli odejścia od węgla kamiennego w naszym obszarze, właśnie został ujęty nasz obszar. Przecież tak naprawdę mnóstwo ludzi tutaj pracuje na kopalniach, czy to śląskich, czy w Brzeszczach, czy w Janinie, w Libiążu. I te najbliższe lata, które mają dotyczyć transformacji i odejścia od węgla kamiennego i związane są z likwidacją tych miejsc pracy, są ogromnym wyzwaniem też i dla samorządów. Dlatego też rozpoczęliśmy takie spotkania, by przeanalizować, co tak naprawdę my jako samorządy możemy zrobić, do czego my możemy się przygotować Jakie obszary i jakie tematy są właśnie przed nami.
Dokument, który podpisaliśmy dzisiaj w Oświęcimiu, to efekt pracy wszystkich samorządów, które się w to zaangażowały, czyli samorządów powiatu oświęcimskiego i gminy Andrychów, z nadzieją na to, że z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji również te środki, które są przewidywane, trafią do naszego regionu, tak żeby ta transformacja przebiegła w sposób z korzyścią dla regionu, przede wszystkim dla społeczności, które tu mieszkają, które w dużej części były, są a nie będą związane z górnictwem. Oczywiście ten proces będzie trwał lata, ale trzeba się do tego dobrze przygotować i stworzyć nowe warunki, czyli miejsca pracy, czyli różne inne działania podjąć, żeby różne firmy, które współpracują z kopalniami, miały szansę na zmianę swojej branży, swojej produkcji.
Uczestniczymy w bardzo ważnym wydarzeniu budowy nowej strategii dla Małopolski Zachodniej w związku z odchodzeniem od węgla, od górnictwa. Związane to jest z likwidacją kopalń na Śląsku, w którym, jak wiemy, pracuje wielu naszych mieszkańców. Statystyki pokazują, że na Piaście i Ziemowicie pracuje prawie 800 ludzi, którzy w perspektywie do 2035 roku stracą pracę. Dlatego też, biorąc pod uwagę te wydarzenia oraz fakt, że w perspektywie czasu, gdzie jeszcze nieokreślonej, będzie zlikwidowana kopalnia w Libiążu, w Brzeszczach, to kolejne kilka tysięcy miejsc pracy. Dlatego też my jako samorząd, ale również i państwo, rząd, stajemy przed dużymi wyzwaniami, aby środków, które wyasygnowała Unia Europejska na proces sprawiedliwej transformacji, jak najwięcej zaangażować w powiecie oświęcimskim i osiągnąć cele, które wyznaczyliśmy sobie w dokumencie w tych 6 segmentach, gdzie chcemy pozyskać ponad 400 milionów złotych na przebudowę naszych miast i wykorzystanie naszego potencjału i bogactwa jednocześnie, jaki ma powiat oświęcimski poprzez swoją różnorodność, dywersyfikację budowy stref, tworzenie warunków do odchodzenia przez mieszkańców od węgla, zbudować w tej perspektywie 10-15 lat nowe oblicze powiatu oświęcimskiego.
Samorządy pod koniec roku w ramach spotkań online wypracowały konkretne projekty, które obejmują rozbudowę stref gospodarczych, tworzenie nowych miejsc pracy, wspieranie przedsiębiorczości, jak również innowacje w zakresie zeroemisyjnego transportu czy wdrażania rozwiązań z odnawialnymi źródłami energii.
I udało nam się, myślę, poprzez te właśnie dyskusje, poprzez szukanie jakiegoś konsensusu, wypracować projekt Zielonej Oazy Innowacji, czyli takiego projektu, który z jednej strony dotyczy aspektów gospodarczych, czyli tych całych procesów związanych z odejściem od górnictwa, tworzeniem właśnie poprzez różnego rodzaju działania nowych miejsc pracy, szukaniem inwestorów, rozwojem stref gospodarczych, ale także i zwiększeniem możliwości dofinansowania poprzez różnego rodzaju możliwości czy dotacji, czy pożyczki właśnie tej aktywności gospodarczej już indywidualnej, czy tworzenia małych firm, czy też już wsparcia istniejących firm, które pracują na rzecz górnictwa, bo przecież tak naprawdę ten problem nie dotyczy stricte tylko kopalń, ale on dotyczy także całych tutaj obszarów innych firm, które są związane pośrednio z górnictwem, czyli produkują na rzecz właśnie kopalń różnego rodzaju produkty, albo też wykorzystują ten materiał, który kopalnie tworzą i czy je sprzedają, czy je później właśnie w różnych procesach wykorzystują. Między innymi to jest temat związany z produkcją kotłów węglowych. Te firmy w jakiejś perspektywie po prostu nie mają racji bytu, dlatego one muszą też szukać różnego rodzaju swoich pomysłów, by z jednej strony zapewnić ciągłość dla tutaj pracowników swojej pracy, a z drugiej strony też szukać swojej możliwości rozwoju.
Również w takiej części, która dotyczy rozwoju zielonej produkcji energii, czyli OZE, też tutaj dosyć mocny akcent zgłosiliśmy jako gmina i to i dla mieszkańców indywidualnych, i dla obiektów użyteczności publicznej jest to szansa na pozyskanie środków na właśnie czyste powietrze, tak prawdę mówiąc, no dokładnie na to. Chcemy też uczestniczyć w takim kawałku środków na stworzenie wspólnej komunikacji dla całego regionu, opartej na elektrycznym transporcie, na samochodach elektrycznych, autobusach elektrycznych. No a w naszym przypadku nie jest to nowy tabor, ale budowa park and ride z ładowaniem samochodów elektrycznych.
No myśmy sześć segmentów określili w ramach tego dokumentu. Oprócz tego jest terytorialny program dla Małopolski Zachodniej przygotowany w zespole przez Urząd Marszałkowski. Na to się nakłada strategia odchodzenia od węgla, czyli narodowy program i myślę, że gdzieś do czerwca powinniśmy poznać, jak duże środki będą przyznane i które zadania będą realizowane. My w tej zielonej oazie innowacyjnej pokazaliśmy działania na rzecz przedsiębiorstw, na odchodzenie od czy przebudowę transportu zbiorowego na ekologiczne, na budowę stref, na powstanie ośrodków szkoleniowych i wiele, wiele jeszcze innych zadań, które konkretnie precyzowali gospodarze poszczególnych gmin. Najważniejszym właśnie tym elementem tego dokumentu jest, że to jest owoc pracy wójtów, burmistrzów i prezydenta z poszczególnych gmin. Wspólnie z gminą Andrychów przygotowaliśmy ten dokument, który daje podstawy do przebudowy całego powiatu, ale również najważniejszych spraw na terenie naszych gmin.
Efekty tych prac zostały ujęte w dokumencie, który trafił do władz Małopolski. Włodarze miast i gmin liczą na akceptację wypracowanych rozwiązań przez Zarząd Województwa Małopolskiego i unijne wsparcie. Ich łączna wartość sięga 445 milionów złotych.
Ostatecznie przyjęliśmy poprzez dyskusję, wypracowaliśmy w ramach właśnie tego projektu Zielonej Oazy Innowacji 6 segmentów, które dotyczą stref gospodarczych, które dotyczą wsparcia właśnie tego finansowego firm, ale także i dotyczą tego obszaru klimatycznego związanego z poprawą jakości powietrza i tutaj kładziemy na to duży nacisk poprzez właśnie też tę możliwość zakupu bezemisyjnych autobusów, czy to elektrycznych, czy wodorowych, całej infrastruktury z tym związanej, czy też właśnie różnego rodzaju tutaj działań związanych z OZE, czyli fotowoltaikę, farmy fotowoltaiczne, czy też wsparcie przedsiębiorstw ciepłowniczych w zakresie modernizacji swoich obszarów, ale też i oczywiście myślimy o tej części publicznej, czyli obiektach publicznych. Zarówno myślimy o fotowoltaice, czy też dociepleniu, czyli termomodernizacji tej zewnętrznej, wewnętrznej tych obiektów. Oczywiście ważny dla nas jest też aspekt społeczny, to jest ten segment, który dotyczy tego aspektu społecznego, związanego z tworzeniem też warunków do tego, żeby młodzi ludzie mogli pozostawić swoje dzieci, czy to w żłobku, czy w przedszkolu i właśnie mogli podejmować pracę. Także wydaje nam się, że zidentyfikowaliśmy wszystkie te tematy, obszary związane właśnie z Funduszem Sprawiedliwej Transformacji.
Partnerami przedsięwzięcia są miasto Oświęcim oraz gminy Chełmek, Polanka Wielka, Oświęcim, Zator, Brzeszcze, Kęty, Przeciszów, Osiek oraz Andrychów. Wspierają ich miejskie spółki oraz prywatni przedsiębiorcy. Są wśród nich Centrum Biznesu Małopolski Zachodniej, Miejski Zakład Komunikacji, Komunikacja Beskidzka, Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, spółka Enwos, Fabryka Maszyn i Urządzeń Górniczych OMAG oraz spółki Protech i Adamex.
Oczekujemy też od województwa małopolskiego, od zarządu właśnie takiego partnerstwa, szukanie takich rozwiązań, które wesprą naszą ziemię oświęcimską I tutaj gmina Andrychów w tym właśnie całym procesie transformacji górniczej. Wierzę w to, że my jesteśmy oczywiście gotowi na taką dyskusję i na takie rozmowy i wierzę w to, że ostatecznie zaowocuje to wsparciem finansowym, czy to w ramach Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji, czy innych środków unijnych czy krajowych, które pozwolą nam wspólnie przejść przez te wzburzone fale związane z transformacją górniczą.
Fundusz Sprawiedliwej Transformacji to instrument zapowiedziany przez Parlament Europejski w ubiegłorocznym stanowisku dotyczącym wieloletnich ram finansowania Unii Europejskiej na lata 2021-2027. Celem funduszu dysponującego w zamierzeniu budżetem około 4 miliardów 400 milionów euro ma być wsparcie działań na rzecz ograniczenia negatywnych skutków społecznych, społeczno-gospodarczych i środowiskowych związanych z odejściem od węgla. Miejska Biblioteka Publiczna może ponownie pochwalić się dotacją z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Pozyskane 90 tysięcy złotych przeznaczy na projekty przygotowane z myślą o mieszkańcach.
W ramach tych dotacji zorganizujemy dla Państwa projekt pod tytułem Literacka Lokomotywa Akademia Rodzinna. Jest to projekt, który już od kilku lat cieszy się zainteresowaniem wśród naszych użytkowników i w tym roku będzie możliwość skorzystania z warsztatów biblioterapii, bajkoterapii, tyflopedagogiki, sensoplastyki. Dzieci w ramach tego projektu wraz z rodzicami będą poznawały swoje zmysły, zmysł dotyku, smaku, węchu, dzięki czemu będą lepiej mogły poznać otaczający je świat. Projekt zakończy się w bibliotecznej zajezdni kolejowej, jako że patronował nam będzie Julian Tuwim i jego literacka lokomotywa. Drugi projekt, na który otrzymaliśmy dotację, to projekt Bez Ogródek, czyli naturalnie w bibliotece Natura Makerspace. Będzie to projekt ekologiczny, w ramach którego zaprosimy Państwa do udziału w warsztatach ekologicznych Halo Ziemia. Tutaj będą spotkania z ekspertami dotyczące i klimatu, i idei zero waste, i ograniczania się w marnowaniu żywności i w niemarnowaniu żywności, ale także w kompostowaniu i tego typu rzeczach. Będziemy też robili warsztaty z produktów naturalnych, czyli wykorzystamy beton, kamienie, ziemię, roślinki, będziemy aranżować swoje balkony, będziemy robić budki dla ptaków. Trzecia część to będzie ekomisja. Tutaj zaprosimy na warsztaty Nordic Walking czy refleksoterapii przy misach tybetańskich. Cały projekt zakończy zielony swap, czyli wymiana roślin. Trzeci projekt, do udziału w którym zaprosimy przede wszystkim bibliotekarzy powiatu oświęcimskiego, będzie dotyczył szkoleń dla bibliotekarzy. Będziemy podnosić nasze kompetencje cyfrowe, żeby lepiej z Państwem móc współpracować, żeby lepiej promować literaturę. Jako że sytuacja jest jaka jest, przede wszystkim skupimy się na działaniach online, czyli powstaną tutaj wideoblogi, blogi, będziemy się uczyć, jak robić podcasty, Żeby Państwo mogli w lepszy sposób korzystać z dobrodziejstw Biblioteki Galeria Książki i Bibliotek Powiatu Oświęcimskiego. Serdecznie zapraszamy do udziału we wszystkich projektach. Będziemy na bieżąco informować Państwa o warsztatach. Sytuacja bardzo szybko się zmienia, więc będą to albo warsztaty stacjonarne, ale jesteśmy też przygotowani na sytuację i na zmieniającą się rzeczywistość, w razie czego mamy do dyspozycji platformy cyfrowe i będziemy się z Państwem spotykać online. Zapraszamy serdecznie.
Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, który znajdował się przy ulicy Szewczyka 3, został przeniesiony na ulicę Więźniów Oświęcimia 10, bezpośrednio za stacją sanitarno-epidemiologiczną. Godziny otwarcia PSZOK pozostają te same. Posegregowane odpady komunalne, np. trawę, meble, sprzęt elektryczny i elektroniczny, odpady remontowe, opony, zużyte baterie czy akumulatory można oddawać nieodpłatnie od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 17, a w sobotę od godziny 8 do 13. Prezentujemy Państwu kolorowe marzanny, które wykonały dzieci w ramach warsztatów online Etnoakcja Wiosenna Integracja zorganizowanych przez Muzeum Zamek. Niestety koronawirus uniemożliwił tradycyjne pożegnanie zimy i powitanie wiosny topieniem marzanny. Mimo wszystko cieszymy się, że wiosna jest tuż tuż. Życzymy Państwu zdrowia i dużo wiosennej radości.